Witaj w kolejnym odcinku naszej serii, poświęconej niewidzialnym i podświadomym mechanizmom naszej psychiki, które mają ogromny wpływ na naszą wagę i nawyki żywieniowe. Dzisiaj skupimy się na niezwykle ważnym, ale często niedocenianym aspekcie. Na tym, jak dietetyczne ograniczenia mogą prowadzić do objadania się. Zastanowimy się także, dlaczego tak wiele diet kończy się niepowodzeniem. Dieta. To słowo często budzi skojarzenia z nadzieją, samodyscypliną i obietnicą lepszej wersji siebie. Jednak paradoksalnie, w wielu przypadkach diety kończą się niepowodzeniem. Moim zdaniem klucz do zrozumienia tego fenomenu leży między innymi w złożoności ludzkiego umysłu. Spójrz, diety z natury wymagają rezygnacji, ograniczenia, a czasami wręcz odmowy. Jednym z przykładów jest dieta ketogeniczna, która znacząco redukuje spożycie węglowodanów, zmuszając organizm do czerpania energii z tłuszczów. Inna popularna dieta, dieta Atkinsa, to kolejny przykład, który w swojej początkowej fazie drastycznie ogranicza węglowodany, zwiększając spożycie białka i tłuszczów. Z kolei dieta Dukana, znana z podziału na etapy, początkowo pozwala jedynie na spożywanie produktów bogatych w białko, wykluczając węglowodany i tłuszcze. Chociaż logicznie, świadomie rozumiemy potrzebę ograniczeń w diecie, nasz prymitywny mózg reaguje zupełnie inaczej. Czym zatem jest ten prymitywny mózg? Jest to najstarszy obszar mózgu, który jest odpowiedzialny za nasze najbardziej podstawowe funkcje przetrwania, to miejsce, z którego wywodzą się nasze podstawowe popędy. Głód, strach, agresja, dominacja oraz instynkt do rozmnażania się. Jego pierwotne oprogramowanie miało zapewnić przetrwanie naszym dalekim przodkom w świecie pełnym niebezpieczeństw. Zanurzmy się w odległych, prymitywnych czasach, w epokę, gdy ludzkość była w początkowej fazie swojej ewolucji. Tutaj poznajemy naszego prymitywnego przodka, żyjącego w świecie, gdzie każdy dzień to walka o przetrwanie. No wiesz, mam na myśli olbrzymie koty szablozębne, dzikie wilki, wielkie niedźwiedzie lub inne plemiona. Nasz człowiek pierwotny funkcjonuje w surowym, nieprzewidywalnym środowisku, gdzie jedzenie jest luksusem, a nie codziennością. Dzisiaj mógł zapolować na antylopę, co oznacza obfitą ucztę. Ale co przyniesie jutro? Czy uda mu się zdobyć pożywienie? Nikt tego nie wie. W tym świecie nie ma lodówek, nie ma zapasów. Każdy dzień to nowa niewiadoma. W tej rzeczywistości instynkt przetrwania zakorzeniony w prymitywnym mózgu człowieka pierwotnego jest jego największym sprzymierzeńcem. Kiedy znajduje jedzenie, jego pierwotna reakcja jest prosta. Jeść. Jeść teraz, bo przyszłość jest mglista i niepewna.
Wyobraź sobie, że mimo tysięcy lat cywilizacyjnego postępu, głęboko w naszej psychice wciąż drzemie ten prastary mieszkaniec, mózg prymitywny, nasz najbardziej pierwotny sojusznik w walce o przetrwanie. Nie wierzysz mi? Zastanów się, dlaczego czujesz się rozdrażniony lub agresywny, kiedy jesteś głodny. Lub czy boisz się ciemności. A może gdy niespodziewanie usłyszysz głośny dźwięk, czy twoje ciało natychmiast reaguje napięciem? Za tymi reakcjami stoi twoja prymitywna część mózgu. Widzisz, nawet w naszym nowoczesnym świecie, gdzie jedzenie jest łatwo dostępne i obfite, nasz prymitywny mózg reaguje na ograniczenia pokarmowe w sposób, który wydaje się irracjonalny. Kiedy decydujemy się na dietę, zmniejszając ilość kalorii lub eliminując pewne produkty, nasz prymitywny mózg interpretuje to jako sygnał zagrożenia. W odpowiedzi aktywuje się stres. To właśnie dlatego możemy odczuwać w takich momentach intensywne emocje i napięcie. Nasz mózg reaguje w sposób, który pierwotnie był przeznaczony do radzenia sobie z rzeczywistymi, fizycznymi zagrożeniami. W obliczu percepcji głodu mogą się aktywować mechanizmy obronne, co tłumaczy, dlaczego ograniczenie jedzenia może prowadzić do zwiększonego, niekontrolowanego objadania. Dlaczego? Bo twój prymitywny mózg odbiera jedzenie i seks jako bezpieczeństwo. Ukrywanie chipsów w najwyższej półce szafki, przekreślanie słodyczy z listy zakupów, unikanie spożywania pokarmów po pewnej godzinie, czy całkowite wykluczenie produktów zawierających cukier to tylko niektóre z przykładów, jak ograniczamy się w diecie. Często, aby schudnąć, decydujemy się na jedzenie wyłącznie niskokalorycznych posiłków, rezygnowanie z ulubionych dań na rzecz tych uznawanych za lekkie, czy nawet na liczenie każdej spożywanej kalorii. Jednak nasze prymitywne instynkty, głęboko zakorzenione w mózgu, nie rozumie tych nowoczesnych koncepcji i decyzji. Według niego każde takie ograniczenie jest sygnałem alarmowym. Kiedy zaczynamy sobie odmawiać, prymitywny mózg interpretuje to jako możliwe zagrożenie twojej egzystencji. W efekcie może to skutkować nasileniem pragnienia właśnie tych produktów, od których staramy się uciec. Możemy zacząć doświadczać wzmożonego niepokoju związanego z jedzeniem, a gdy wreszcie ulegniemy, często dochodzi do przejadania się. Paradoksalnie nasze próby kontroli nad jedzeniem prowadzą nas do utraty tej kontroli. Widzisz, nasz prymitywny mózg posiada wiele zadziwiających supermocy. Należy do nich też to, że nie rozróżnia on rzeczywistości od wyobrażeń i ma awersję do kontrastów. Dlatego oszukanie naszego prymitywnego mózgu nie jest takie proste. Wyobraź sobie sytuację, w której zamiast pożądanych pysznych kanapek z niechęcią zjadasz warzywa, ale jednocześnie czujesz się nieszczęśliwy.
Ten kontrast wraz z negatywną myślą o braku możliwości spożywania tego, na co masz ochotę, wywołuje w mózgu poczucie zagrożenia. Powstaje wewnętrzna walka, która często kończy się niekontrolowanym podjadaniem przy lodówce. Jak widzisz, ta niesamowita zdolność mózgu do mylenia wyobrażeń z rzeczywistością ma potężny wpływ na nasze emocje i zachowania. W rzeczy samej nie jest to tylko fizyczne działanie ograniczeń, które pobudza nasz prymitywny mózg, ale nawet sama myśl o restrykcjach. Nasz prymitywny mózg, który nie rozumie słów, doskonale wyczuwa emocje, napięcie, strach. W momencie, gdy zastanawiamy się nad dietą, myśląc o ograniczeniu pewnych pokarmów, prymitywny mózg interpretuje to jako sygnał nadchodzącej klęski głodu. Nie rozumiejąc, że naszym celem jest schudnąć, aby zmieścić się w ulubioną sukienkę. Zamiast tego dostrzega tylko zagrożenie przetrwania. Jego reakcja jest instynktowna. Będzie walczył o zachowanie tego przetrwania za wszelką cenę. Dlatego tak ciężko ci jest opanować niepohamowany napad wilczego głodu. W tym właśnie momencie walczysz ze swoją prymitywną częścią mózgu. Zapraszam cię do refleksji na temat własnych nawyków żywieniowych. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że po nałożeniu na siebie pewnych dietetycznych ograniczeń doświadczyłeś napadów głodu? Jak często decydujesz się na restrykcje w swojej diecie? Zastanów się, ile razy obiecywałeś sobie, w tym tygodniu jem tylko białko, od dzisiaj koniec ze słodyczami lub po 18 godzinie żadnych węglowodanów. Czy wywołują one w tobie poczucie stresu i niepokoju? Jak więc oswoić nasz nieposkromiony prymitywny mózg? Myślę, że kluczową strategią jest niewprowadzanie naszego prymitywnego mózgu w stan zagrożenia i stresu poprzez surowe ograniczenia. Dlaczego? Ponieważ kiedy nasz mózg poczuje restrykcje, często reaguje panicznym alarmem głodu, co z kolei może prowadzić do nadmiernego jedzenia i efektu jojo. Dlatego zapraszam Cię do zniesienia wszelkich restrykcji żywieniowych. Nie musisz już ukrywać chipsów, słodyczy czy innych ulubionych przekąsek w szafkach na klucz, ani przyklejać czerwonego znaku stop na lodówce. Kluczowe jest przekonanie Twojego prymitywnego mózgu, że jedzenia jest pod dostatkiem i zawsze możesz po nie sięgnąć. Wyobraź sobie lodówkę pełną Twoich ulubionych produktów, bez żadnych zakazów czy ograniczeń. To sygnał skierowany do mózgu, że nie ma powodu do paniki, że jedzenia jest wystarczająco dużo i zawsze jest dostępne. Pamiętaj, naszym celem jest uspokojenie prymitywnego mózgu, aby nie odczuwał on ciągłego braku czy ograniczeń. Kiedy mózg przestanie czuć zagrożenie głodem, ty również zaczniesz podchodzić do jedzenia w bardziej zrównoważony sposób. Po drugie, skup się na dodawaniu, a nie odejmowaniu.
Zamiast skupiać się na tym, co musisz wyeliminować z diety, skup się na dodawaniu zdrowych elementów. Na przykład zamiast myśleć, muszę przestać jeść fast foody, pomyśl, dodam więcej świeżych warzyw do moich posiłków. I bardzo ważna wskazówka, oddychaj. Kiedy zatrzymujemy się na chwilę, by głęboko odetchnąć, uruchamiamy w naszym organizmie coś, co można porównać do magicznego przełącznika, regulującego pracę naszego mózgu. Wyobraź sobie, że każdy głęboki oddech to jak naciśnięcie przycisku, który aktywuje nasz racjonalny mózg, a jednocześnie wyłącza prymitywną, instynktowną część. Gdy oddychamy głęboko, spokojnie, nasz mózg racjonalny, odpowiedzialny za logiczne myślenie i spokojne reagowanie, wchodzi na pierwszy plan. Natomiast nasz prymitywny mózg, który jest siedliskiem naszych instynktów i emocjonalnych reakcji, zostaje wyciszony. Dlatego kiedy znowu pojawi się chęć rzucenia się na wszystko, co masz w lodówce, zatrzymaj się, oddychaj i pozwól temu impulsowi odejść. Moim zdaniem nasz prymitywny mózg ma ogromny wpływ na nasze nawyki żywieniowe, a w szczególności na tendencję do objadania się. W naszym mózgu istnieje wiele mechanizmów, które mogą aktywować zaburzenia jedzenia. Te fascynujące, choć czasami problematyczne cechy zasługują na dokładniejsze zrozumienie. W kolejnych nagraniach poświęcę więcej uwagi temu tematowi, a także omówię strategię przeciwdziałania tym tendencjom. Tymczasem zostawiam Cię z refleksją na temat dzisiejszego nagrania. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w następnym nagraniu.